Panie prezesie, kolejny rok z rzędu G K S Katowice jest obecny na tym największym chyba biznesowym, gospodarczym wydarzeniu w Katowicach. To ważne, żeby marka naszego klubu pojawiała się wśród tak wielu prestiżowych marek.
To to na pewno budujące, że z każdym rokiem ta obecność G K S Katowice jest coraz, coraz większa i coraz bardziej znacząca tutaj na kongresie, no bo to nie jest tylko i wyłącznie stoisko, na których furory robią nasze lody, ale to też przede wszystkim współtworzenie i udział w panelach. No bo jeśli wypowiadamy się tutaj na temat sportu młodzieżowego, jeśli mówimy tutaj o sposobie zarządzania klubami sportowymi, no to widać, że też ten, ten głos jest w tej dyskusji bardzo ważny i z tego powodu bardzo się cieszymy.
To pokazuje, że ten model zarządzania przyjęty w naszym klubie e, może być takim modelem flagowym, takim, na, na który inni ludzie chcą patrzeć, prawda?
W trakcie paneli przede wszystkim chcieliśmy przedstawić model zarządzania klubem wielosekcyjnym, bo jest to pewna inna specyfika, to nie jest klub jednosekcyjny, inaczej do pewnych tematów trzeba tutaj, tutaj podejść, inaczej ułożyć tą strukturę osobową, więc tu zauważamy, że rzeczywiście ten, ten głos w dyskusji był istotny i zresztą takie też głosy po, po samym panelu otrzymaliśmy, że robimy coś ciekawego, coś innowacyjnego, na co rzeczywiście wiele osób w Polsce patrzy.
Panie Krzysztofie, marka G K S-u Katowice jest widoczna na Europejskim Kongresie Gospodarczym, tak samo jak miasto Katowice. To ważne, żeby te dwie instytucje, czyli miasto i klub, pojawiały się w takim miejscu.
Oczywiście, że to bardzo ważne. Zresztą nie pierwszy raz i miasto, i zarówno GieKSa, bo już od kilku lat tutaj obserwuję stoiska GieKSy, nie tylko stoiska, bo, bo wiele dodatkowych różnych atrakcji. Tak ważne, żeby i miasto Katowice oczywiście, i G K S Katowice żyją w symbiozie i przede wszystkim na takich wydarzeniach muszą się pokazywać. Jest tu wielki, wielki potencjał, jeśli chodzi o przyszłych, być może sponsorów, być może inwestorów. Jak najbardziej popieram takie akcje. Widać, że GieKSa jest tu widoczna. Na stoisku gościł pan prezydent Marcin Krupa, gości pan prezes Marcin Janicki. A więc no nie jest to tylko stoisko takie oto by było, lecz również bardzo poważne osoby pokazują, że ta GieKSa leży im na sercu i mam nadzieję, że ci tutaj sponsorzy, inwestorzy, biznesmeni również to zauważą i, i zainteresują się losami GieKSa, być może wejdą z jakimś kapitałem.
Panie prezesie, trzeci dzień kongresu w Katowicach. Ważny dzień, bo dotyczący tak naprawdę sportu, sportu i biznesu. Prezes miał okazję wziąć udział w panelu dotyczącym szkolenia młodzieży z wieloma znamienitymi gośćmi z najlepszych akademii. To ważne, żeby dyskutować o tym aspekcie, prawda?
Dokładnie tak. Zarówno skład, jak i poruszane tematy no, były, no, myślę, bardzo poważne i, i dotykały wielu ciekawych aspektów. To też pokazało, w jakim kierunku funkcjonują te największe akademie w naszym kraju. To, że gdzieś tam ten kierunek i to, co, co mamy w, w tym momencie w głowie, tworząc pewne programy, rozwiązania w oparciu też o, o współpracę z dyrektorami sportowymi poszczególnych sekcji w, w klubie, no pokazuje, że, że ten kierunek jest właściwy i, i tutaj, tak jak powiedział prezes Lecha Poznań, e, konsekwencja i, i wytrwałość no, może doprowadzić do tego, że, że za chwilę faktycznie tymi wychowankami będziemy mogli grać e, zarówno w, w piłkarskim, w piłkarskiej sekcji, jak również tych pozostałych G K S-u Katowice.